Drodzy uczniowie, skończyły się niestety wakacje. Też żałuję, ale tak jest każdego roku, bo jest czas na odpoczynek i czas na pracę. Właśnie się zaczyna czas na pracę. Pracę, którą jeśli przepracujecie tak jak w zeszłym roku, to i kolejne wakacje będą radosne. To jest nowy rok szkolny, w którym czeka Was druga klasa historii teraźniejszości, w którym czeka Was m.in. biznes i zarządzanie, w którym czekają na Was laboratoria przyszłości, w którym czekają również programy takie jak Poznaj Polskę czy Poznaj Polskę na sportowo. Nowy rok szkolny, w którym będziemy kontynuować informatyzację naszych placówek oświatowych. Będziemy inwestować w rozwój infrastruktury oświatowej, wspomagając na jeszcze większą skalę samorządy w tym dziele. Będziemy przekazywać czwartoklasistom laptopy na własność. Będziemy również wspomagać nauczycieli i przekazywać im bony na laptopy. Będziemy także troszczyć się o to, ażeby było jeszcze więcej środków finansowych na oświatę i żeby warunki pracy nauczycieli i płace nauczycieli były jeszcze lepsze. Wszystko w trosce o Was, ale to też rok szkolny, w którym nasi eksperci i grupy naszych ekspertów przepracują intensywnie po to, żeby nieco odchudzić podstawy programowe już w kontekście następnego roku szkolnego, po to, żeby wygospodarować trochę więcej czasu na wspólnotę, na relacje rówieśnicze. Rok szkolny, który na pewno będzie z wielkim powodzeniem przez Was kontynuowany przez kolejne miesiące i zakończy się Waszymi sukcesami. Tych sukcesów Wam, Waszym rówieśnikom, Waszym rodzicom i Waszym nauczycielom serdecznie życzę u progu nowego roku szkolnego 2023/2024.